Jest gdzieś w Polsce piękne miasto, Kraków się nazywa, a w tym mieście pełno mieszczan, jak to zwykle bywa.
Kiedyś smok tu nawet mieszkał, lecz to dawne dzieje. Ale czas już zacząć bajkę, bo za oknem dnieje.
Słonko wstało. Czas nakarmić kotka i kogutka. Garść okruszków im zaniosę. Wstawajcie, pobudka.
Miau! Znów okruszki, a gdzie mięsko? Miau! Dlaczego tak mało?
Tyle, kotku, z wczorajszego obiadku zostało.
Nie narzekaj. Pan Twardowski dba o nas jak umie. Pusto w garnku, pusto w brzuszku. Każdy to rozumie.
Mrał! Nie udawaj! Wiem, że czasem zjadasz po kryjomu trawki, ziółka i robaczki, gdy wychodzisz z domu. Miau!
Oj, biada, mój ty koguciku, pusta jest spiżarka, więc na obiad chyba ciebie wsadzę dziś do garnka.
O nie, kocie, uciekajmy! Twardowski zwariował i od dziś przyjaciół będzie na obiad gotował.
Biada, biada, co tu robić? Na nic nie mam siły. Niech to diabli! Dziś piekielne moce się zmówiły.
Uuu, ktoś mnie wzywał? Oto jestem w swej diabelskiej chwale.
Kto ty jesteś?
Diabeł jestem.
Nie wierzę ci wcale.
To uwierzysz, gdy zobaczysz, jakie sztuczki robię.
Cóż za bzdury waszmość gadasz, idź już lepiej sobie.
Dobrze, pójdę, ale najpierw odgadnij zagadkę. Co w kieszeni masz od spodni w tę dziwaczną kratkę?
Nic tam nie mam.
Oj, nie zgadłeś.
Coś w kieszeni brzęczy. Czy to worek?
Tak, a w worku?
Pełno jest pieniędzy. Czy to dla mnie, czy prawdziwe?
Najprawdziwsze, złote. Mogę wszystko wyczarować, jeśli mam ochotę.
Na cóż złoto i bogactwo, gdy zdrowie <coughs> szwankuje. Nogi bolą, serce słabe, coś miał, pokukuje.
Jeśli zechcesz, mogę nawet <clears throat> za drobną opłatą świetne zdrowie ci przywrócić. No i co waść na to?
Co tam zdrowie? Przywróć młodość, skoro czynisz cuda.
Młodość mówisz. Myślę, że to też się zrobić uda. Lecz cyrograf musisz spisać. Takie są układy.
Mogę spisać.
Krwią podpiszesz?
Zgoda, nie ma rady.
<clears throat> Na mój honor.
Honor.
Obiecuję oddać diabłu duszę,
Obiecuję uduszę,
by ją zabrał na wygnanie
ją zabrał wygnanie
w piekielne katusze.
Piekielne katusze.
W Rzymie diabła będę czekał.
W Rzymie Będę czekał.
Jakom Jan Twardowski.
Twardowski.
Człek poczciwy.
Poczciwy.
I majętny.
Majętny.
Mieszczanin krakowski.
Mieszczanin krakowski.
Podpisałem krwią, jak chciałeś. Cyrograf gotowy. Zechciej teraz ty wywiązać się z naszej umowy.
Proszę bardzo, zaraz będziesz młody, rześki, zdrowy. Ciesz się życiem i na piekło bądź zawsze gotowy.
Zniknął diabeł, a ja jestem znów młody i zdrowy i nie myślę mu dotrzymać diabelskiej umowy. Bo gdy diabeł w Rzymie zacznie szukać mnie tam wszędzie, to nie znajdzie, bo w tym mieście nigdy mnie nie będzie.
Co za czasy niesłychane nastały w Krakowie. Twardowskiemu dzikie harce zrodziły się w głowie.
Awantury i rozboje w dzień i w nocy czyni, a za szkody i zgryzoty zawsze diabła wini.
Wyżej skacz, kogucie miły, pod samiutkie chmury.
Nie chcę skakać tak wysoko, śmiać się będą kury.
Kury dawno śpią w kurniku, chyba nie masz strachu.
Kto to widział, by koguty skakały po dachu?
Miau. Czy to kogut, czy nietoperz z Twardowskim na grzbiecie? Nietoperz, bo koguty nie fruwają przecie.
Hej, kogucie, gdzieś ty się podział, nędzny huncwocie?
Ja odpocząć sobie muszę. Siedzę więc na płocie.
Wracaj tutaj, mój kogutku, i podskocz wysoko.
To, mój panie, za wysoko, jak na moje oko.
Dam w nagrodę ci w kurniku najwspanialszy pokój.
Po co pokój mi w kurniku? Daj mi święty spokój.
Dam, gdy wrócisz mi tu zaraz i skoczysz do góry.
To już wolę sobie skoczyć gdzieś do mysiej dziury.
Mrau! Co za krzyki! Kto mnie budzi? Miau! Czy to ty, kogutku?
O, przepraszam, już odchodzę sobie po cichutku.
Miau! Dziwnie księżyc dziś wygląda. Coś się przykleiło na powierzchni jego srebrnej?
Coś ci się przyśniło. Nie patrz w górę, zamknij oczka. Śpij, koteczku mały. Może to koszmarki ze snu twego przyleciały.
Mrau! Co za nocka! Lepiej przespać do rana w kurniku.
Doskonała myśl, więc chodźmy.
Miau! Dobrze, koguciku.
A ja chyba na księżycu będę spał tej nocy. Może jutro ktoś udzieli mi jakiejś pomocy. Auć! A co to za rupiecie i co za badyle? Kto mi tu tego badziewia naustawiał tyle?
Ko, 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 kukuriku!
Znowu kwiatki ktoś połamał.
Garnki też uszkodził.
Kto to taki?
Ponoć diabeł w człowieka się wrodził.
Któż otworzył duszę diabłu?
Podobno Twardowski, niegdyś lekarz szanowany, alchemik krakowski.
Ludzie, rety! Ta kogucie jakiś człek tu jedzie. Ola Boga! Znów demony ze sobą przywiedzie.
Uciekajmy, póki możem.
Nigdzie się nie ruszę. Jakem Andzia, ja zostaję, klnę się na mą duszę.
Andziu, z diabłem ty nie wygrasz, co siedzi w człowieku.
Zawsze górą zło nad dobrem. Tak było od wieków.
Nie tym razem, miłe panie, stawmy złemu czoło.
Same? Przecież do pomocy nikogo wokoło. Ludzie w domach siedzą, bo się boją Twardowskiego.
W tym człowieku już nie znajdziesz niczego dobrego.
Hej, przekupki, dajcie wina! Gdzieście go ukryły? Puste garnki, a gdzie wino?
Zawsze puste były.
Na cóż garnki, skoro puste? Wynocha z garnkami! A tam kto się chowa za tymi pachruściami?
Wara ci od moich kwiatków, gburu i gałganie.
O, jak stawia się babiszon!
Babiszon? Baranie, a posmakuj ty pokrzywy, a masz, a masz!
Auć, to parzy! Daj mi spokój, wredna babo! Tylko nie po twarzy!
Na to Bóg pokrzywę stworzył, by łotra parzyła.
O ty jędzo! Twardowskiego będzie baba biła?
Wszystko jedno, kto ty jesteś, boś nie wart litości.
O, przepraszam, miła pani. Nie znasz mej wartości. Jestem krzepki i potężny, młody i bogaty. Choć niedawno jeszcze byłem stary i garbaty.
Dziwne rzeczy gadasz, panie. Czy ci się coś stało?
A tak jakoś dawne życie mi się przypomniało. Zapach ziół twych, droga pani, wzbudził me wspomnienia. Jakbym ze snu się obudził.
Jakieś przywidzenia?
Nie, to życie piętnem kładzie się na mej osobie. Nie wiem, czemu tak mi ciężko, gdy stoję przy tobie.
Czym ja winna, żeś zmarkotniał?
Nie, przeciwnie. Czuję, że przy tobie swoim życiem lepiej pokieruję. Kim ty jesteś, moja miła, żeś z mojego ciała drobną rączką złego ducha do piekła przegnała?
Jestem Andzia, krakowianka. Kwiatkami handluję. Znam też zioła i z tych ziółek mikstury szykuję.
Ja też zioła kiedyś znałem i ludzi leczyłem, lecz przez chytrość cyrografem życie zniweczyłem. Jakże chciałbym poodwracać wszystko, com nagrzeszył, bym życzliwość w ludziach znalazł i serce pocieszył.
Jeśliś gotów wyprostować ścieżki życia krzywe, to pomogę, bo wyczuwam serce twe poczciwe. Oczy jasne, dłonie silne, chęć poprawy szczera. Czy me serce pokochało tego kawalera?
Gdy minęło 5 tygodni, zmieniło się wszystko. Dziś zaprasza pan Twardowski na swe weselisko.
Już nie łobuz rozrabiaka, ani pijaczyna. W szlachetnego dobrodzieja Andzia go zmieniła.
Już w kościele poślubieni. Zaraz tu przybędą.
Więc zapraszam do mej karczmy, niech se goście siędą. Trunki pyszne i mięsiwa, i jabłuszka w cieście. Mało gości dziś przybyło, bo zaraza w mieście.
Ciężkie czasy, mój karczmarzu, lekarzy dziś mało. Od zarazy jakichś ludzi mnóstwo zachorzało.
Ej, nie bójta się ludziska, przecie pan Twardowski najprzedniejszy jest nad wszystkich cyrulik krakowski.
Razem z Andzią zamierzają sporządzić miksturę, co chorobę stąd wypędzi za dziesiątą górę.
Z czego zrobią tę miksturę?
Z polskich ziół, kochana. Zeszłej nocy ją ważyli do samego rana.
Oj, jak dobrze, że ich mamy w prastarym Krakowie. Niechaj wszystkim ta mikstura uratuje zdrowie.
Hej, witajcie goście mili, nasi przyjaciele. Pięknie prosim do gospody na nasze wesele.
Piękne było weselisko, huczne i wesołe.
Kot z kogutkiem biesiadował też sobie pod stołem. Ale cóż to? Nagle czuję nutkę niepokoju.
Nic dziwnego, ktoś nadchodzi w cudzoziemskim stroju.
Ależ diabeł to jest z piekła, co zwiódł Twardowskiego. Trzeba ukryć Cyrulika i małżonkę jego.
Hej, Twardowski, czekam na cię. Chodź tu, miły bratku.
Chyba się pomylił trochę, diabelski gagatku. Tu nie miasto Rzym, lecz Kraków. Pamiętam cyrograf.
O, i ja także go pamiętam. Pod nim twój autograf, ale nigdzie w cyrografie nie ma ani słowem, by o miasto Rzym chodziło, a nie o gospodę.
O mój Boże, jakież figle życie czasem płata.
Wszystkoś dostał, więc należy się teraz zapłata za bogactwo, młodość, szczęście i wyborne zdrowie.
Co się dzieje, mój najmilszy? Któż mi to opowie?
Moja Andziu ukochana, kiedyś nagrzeszyłem i przyrzekłem duszę diabłu.
I oto przybylem, by do piekla duszę zabrać pana Twardowskiego.
Oddam wszystko za małżonka.
Ja nie chcę niczego. Co obiecał, to ma oddać, bo w piekle czekają i w diabelskich kotlach czarną smolę rozgrzewają.
Co za bzdura z tą umową i z tym cyrografem? Czy na pewno nie ma rady?
Może jakimś trafem, jeśli zechce pan Twardowski, mogę zabrać ciebie zamiast niego. Niech wybiera.
Póki Bóg na niebie, nie dostaniesz mojej Andzi, diabelski mospanie.
Szkoda, mógłbym podrzeć papier, gdybyś zmienił zdanie.
Ach, mój mężu, co nam czynić? Jest li na to rada?
Chyba nie ma, moja droga. Tak to już się składa, że gdy człowiek wejdzie w układ dla zysku z diabłami, to nie wygra. Czas rozstania nadszedł między nami.
Czekaj chwilkę. Panie diable!
Słucham, waszmościanko.
Czy nie zechciałby pan z nami zjeść smaczne śniadanko?
Jeśli prosisz, piękna pani, nie pogardzę jadlem. Wszak ostatnio 100 lat temu coś dobrego jadlem.
Co ty czynisz, moja droga? Mam ugościć drania?
Pewien pomysł mam, mój mężu. Troszkę zaufania.
Mam nadzieję, że nie zbłądzisz. Zapraszam na jadło.
Ja za chwilkę do was przyjdę, bo mi coś wypadło. Mój koteczku i kogutku, moi przyjaciele, mam ja do was prośbę pilną, bo czasu niewiele. Trzeba ściągnąć i gdzieś schować tę wielką tablicę, co tam wisi tuż nad drzwiami, z nieszczęsnym napisem.
Co przeszkadza jakiś napis?
To jak klątwa sroga. Trzeba zniszczyć to natychmiast.
Dobrze, moja droga, idź weselem się nacieszyć, a my to zrobimy. I tablicę wraz z kogutkiem prędko odczepimy. Miau!
Kukuryku, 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 kukuryku. Ciężko, mocno przykręcona. Fachowa robota. Trudna sprawa dla koguta.
Mrau! I ciężka dla kota. Trzeba sprytem z tego wybrnąć. Może zamalować. A na wierzchu miskę z mleczkiem prędko dorysować.
Chyba raczej kufel z piwem. Ale nie zdążymy, czasu mało.
Miau! To się spieszmy! Może odkręcimy?
Kukuryku,
Miau!
kukuryku.
Trunki u was znakomite. Chyba ciut za dużo. Ich wypiłem przy śniadaniu. Trochę mi nie służą, ale trudno. Czas już na nas. Szykuj się, mospanie, do piekielnych bram podążyć, nim nocka nastanie.
Ale czyś się nie pomylił, diable z piekła rodem? Boś odczytał omyłkowo napis mimochodem. To nie karczma Rzym, lecz waza.
O, to niespodzianka. Nierozważnie dobrnąłem do dna piwnego dzbanka. Trunek, chociaż znakomity, wszystko w głowie myli. Czas pożegnać was, niestety, moi państwo mili.
I my także cię serdecznie na zawsze żegnamy, no bo przecież już się nigdy z tobą nie spotkamy.
Lecz na koniec rzucam klątwę na picie nad miarę. Kto opróżni dzban, to diabła ujrzy w nim za karę.
Moja Andziu, czyżby twoja główka to sprawiła, że miast Rzymu nazwa karczmy w wazę się zmieniła?
Mój najmilszy, to twój kogut i koteczek mały z diabła szponów dziś tak sprytnie cię uratowały.
Pięknie wam dziękuję, moi mali przyjaciele.
Miau! A my zdrowia wam życzymy.
I radości wiele.
Niechaj szczęścia nie brakuje ni dużym, ni małym.
I niech miłość zapanuje dziś nad światem całym.
Bo gdy serca są gorące i rozum otwarty,
To nie groźne nam zarazy, ni piekielne czarty.
To już koniec opowieści, nasi goście mili. Wszystkim pięknie dziękujemy, że nas odwiedzili. Bądźcie zdrowi i weseli, nie warto się smucić. A gdy kiedyś zatęsknicie, możecie tu wrócić. Hej, ha, tylko w bajkach zawsze słońce świeci. Hej, ha, lubią bajki dorośli i dzieci. Wszystko w naszych bajkach może się wydarzyć, o czym Tylko zechcesz, możesz sobie marzyć. Hej, hej, a hej, dziej się, bajko, dziej. Hej, hej, a hej, z bajką w życiu lżej. Hej!
Miau, miau.